Heinekenowie – najbogatsi Holendrzy. Charlene G. Carvalho Heineken, główna współwłaścicielka browaru Heineken, z majątkiem jedenaście miliardów sześćset milionów dolarów, zajmuje pierwsze miejsce na liście najbogatszych Holendrów i sto siódme miejsce na liście najbogatszych ludzi świata Forbesa. Kto by pomyślał, że historia tej fortuny zaczęła się od podupadającego browaru produkującego mętne piwo, którego nikt nie chciał pić. Heinekenowie przenieśli się z Niemiec do Holandii w osiemnastym wieku. Ojciec założyciela browaru kupczył tu serem i masłem. Gdy zmarł jego syn, Gerard Adrian, za pieniądze ze spadku postanowił kupić chylący się ku upadkowi browar o nazwie Stóg Siana, leżący nieopodal jego domu w Amsterdamie. Ale potrzebował do tego wsparcia matki. Ta zgodziła się, bo miała nadzieję, że jeśli syn rozpropaguje piwo, uda się zmniejszyć popularność cięższego ginu. Nie chciała więcej przeciskać się przez tłum pijaków w drodze do kościoła. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku Gerard Adrian kupił więc stóg siana, a zaraz potem założył spółkę Heineken. Zyskał wielu klientów, ale to mu nie wystarczało. Wybudował większy browar i zmienił sposób fermentacji, dzięki czemu jego piwo stało się czystsze. Popyt poszybował, a Heineken mógł wznieść kolejny browar w Rotterdamie. Gdy zmarł, biznes przejął jego syn Henry Pierre. W latach dwudziestych rozpoczęto ekspansję międzynarodową od Dalekiego Wschodu po Amerykę. Heineken był pierwszym piwem, które na początku lat trzydziestych dotarło do Stanów Zjednoczonych po okresie prohibicji. W latach czterdziestych stery w firmie przejął syn Henry'ego Pierre'a, Alfred Freddy, któremu przypisuje się przemianę Heinekena w giganta. W tym okresie przekrzywiono trzy literki E w logotypie tak, aby wyglądały, jakby się uśmiechały, a także zmieniono kolor etykiety z czerwonego na zielony. W latach sześćdziesiątych rozpoczęto z kolei długą serię fuzji. W końcu w latach osiemdziesiątych przeniesiono produkcję do większej fabryki. W tej samej dekadzie Freddy został porwany. Rodzina musiała zapłacić za niego okup. Dziś Heineken jest trzecim największym browarem świata. Ma w portfolio ponad sto siedemdziesiąt marek, w tym żywca. Jedna czwarta udziałów w firmie jest w rękach córki Frediego, Charlene. Do momentu otrzymania spadku była ona gospodynią domową. Gdy przejęła stery i wymieniła prezesa, firma zaczęła prowadzić o wiele bardziej ryzykowną politykę niż kiedyś. Sprzedaż się niemal potroiła. Najwyraźniej piwo to nie zawsze męska rzecz.